No dobra, witam serdecznie na kolejnym meczu yy, na turnieju Counter-Strike'a organizowanym przez społeczność Nowa Piwnica. Komentują wasi etatowi komentatorzy, czyli Patrol.
I raz Horizon.
Dokładnie tak. Zaczynamy. Jest to starcie między drużynami Rule trzydzieści cztery oraz Szpadel Przeznaczenia. Najpierw runda nożowa, po której zawodnicy będą mogli ustalić.
Mhm. A my rzuciliśmy przy, przed nagrywką klątwę casterów, czyli zgodziliśmy się, że raczej powinno Rule wygrać, więc patrzcie właśnie, jak wszystko się skrzani i wygra Szpadel.
Tak, że Rule tutaj... Otóż to. Dokładnie, jest to klątwa casterów, więc... Więc dokładnie. No i... No, mamy starcie, z kto został Sarius i WhiteOnion. Na noże! Ciach!
To jest, <laughs> to jest jedna z największych tajemnic Counter-Strike'a dla mnie, słuchaj, nie strzelanie z akacza czy coś, noże.
Wygrywa Sarius i wybierają.
Ja nie potrafię nikogo zabić z noża. <laughs> Przyznam się bez bicia.
Hmm, poczekaj, oni chcą grać terrorystami. Dobra.
Okej.
Mhm.
Swap. A, już masz ogarniętą na to komendę, widzę ładnie, elegancko.
Poczekaj. Tak.
I zaczynamy.
Czekaj.
Robię restart i gracie. Nie wiem, czy to przeczytali. Teraz będzie restart, tak?
Teraz restart i zaczynamy. No dobrze, to co? Wchodzimy najpierw na oczy chyba yy, Rule.
Wiesz co, może na Kubosa, bo już się trochę napatrzyliśmy na Sariusa i Defika.
Dobra, dobra. Dokładnie. Zobaczymy, co zrobią tutaj, co zrobi Szpadel Przeznaczenia, czyli White
Moja ulubiona broń, czyli U S P, no po prostu.
i U S P. Takie ładne nawet, zobacz.
Uwielbiam z tego strzelać.
<laughs>
Jak wchodzą heady, to jest po prostu taka satysfakcja.
To, to rzeczywiście gunplay w tej grze ogólnie jest dobry i U S P nie jest tutaj wyjątkiem.
No, to jest, to jest recepta na sukces po prostu.
Sarius eliminuje...
Uj.
Poczekaj, bo przełączymy się. No, zostawiam się, nieważne. Chciałem powiedzieć, że WhiteOnion z Defikiem, ale Deffik zakończył sprawę, zanim zdążyłem cokolwiek powiedzieć. jeden zero dla terrorystów, czyli dla Rule trzydzieści cztery. No, to co? Na Defika wchodzimy, nie?
Defika oczywiście.
Zobaczymy, jak to się potoczy. Szpadel, widzę, póki co nic nie kupuje, jedynie jeden granat zapalający. Może to i mądrze. No, ale też granat zapalający od... O, właśnie, wymiana uprzejmości. Deffik agresywnie wchodzi w S M G. Rush tutaj zabija Kubosa od razu. W międzyczasie Deffik, zobacz, zobacz, jego granat zapalający spalił White Oniona. Więc Deffik wygrał tę rundę w pojedynkę w zasadzie.
Deffik spalił White Oniona.
Yy, no to patrzymy dalej. O, poczekaj, d- patrz, Deffik kupił <laughs> skauta. No to jest plot twist.
Sariusowi.
No właśnie nie wiem, czy to była pomyłka, bo Sarius ma kałacha. Nie, zostawili tego skauta.
Teraz nikt nie wziął tego skauta.
To była pomyłka.
Ojej.
Zostajemy na oczach Defika. Yy, no, ta, ta, powiem tak, takie błędy potrafią się mścić. To jest jednak yy, trochę kasy.
Tak, tak, tak.
QBOSS już ma broń.
Mhm, tak.
Będzie tutaj wcelowany na długiej, z tego co widzę.
E, tak, czai się tam, ale za, za narożnikiem, patrz, Deffik będzie wcho- a nie, jednak wchodzą od razu.
Aha. I zabity Sarius, więc Deffik ma teraz Mission Impossible takie swoje.
No, dokładnie, czy mu się to uda? Musi się rozejrzeć.
Będzie ciężko.
pięćdziesiąt pięć sekund ma, żeby wykminić. Patrz, z dwóch stron są ci terroryści, no jak w kanapkę go wezmą.
Ale nie widzi go. Teraz wychodzi tak.
A, i tutaj QBOSS ładnie.
QBOSS bardzo mądrze tutaj wyszedł.
Mhm. No ale to...
Usłyszał chyba tupnięcie i, i po prostu uznał, że na pewno trzeba się już wychylić.
Mhm. Mhm. Dobrze to rozegrali antyterroryści, że zaatakowali z dwóch stron.
No i teraz by się przydała ta kasa, co?
No, no właśnie, tak jak powiedziałem.
<laughs> Co poszła na skauta.
Takie błędy lubią się mścić. To co? Jesteśmy na oczach Kubosa. Zobaczymy, co zrobi.
Tak, no Kubosa oczy jesteśmy i zobaczymy, co będzie robił.
Leci granat zapalający. Znowu... A, i złapał go z granatem w ręku. No ja nie wiem, czy QBOSS prze...
A, ale szybko tutaj zraszowali, ale Onion się wybronił, QBOSS żyje.
Patrz, przeżył. Ale numer! <laughs>
Coś znowu.
Ja, jak to się stało?
Znowu ktoś kogoś spalił.
QBOSS spalił Sariusa, a WhiteOnion zdobył fraga, więc wchodzimy na oczy White Oniona, zobaczymy. On w ogóle, słuchaj, pro, no wszystkie M V P dla, szpadla, dla Szpadla póki co są White Oniona. Wejdźmy na jego oczy, zobaczymy, co wymyśli. Jest dwa dwa, no to już, już ten mecz nie jest jednostronny, tak jak myślałem, że będzie. Klątwa Castera działa i bardzo dobrze. QBOSS wyeliminowany przez Sariusa. Yy, natomiast WhiteOnion eliminuje Defika, mamy pojedynek. No i tak, no w lepszej sytuacji jest tutaj Sarius, ma pełen, że tak powiem, pełno H P u, i eliminuje White Oniona. trzy dwa dla terrorystów.
Zostańmy na Sariusie.
Dokładnie, zostajemy na Sariusie, zobaczymy co teraz. No Deffik ma jednak te pieniądze, no to jest te, ta zaleta tych takich... Mm,
Zaleta Terro też, tak? No jednak ta docelowa broń, przynajmniej na tej mapie, czyli A K jest jednak sporo tańsze.
I te Terro tak... Dokładnie. To w każdym trybie tak jest, że Terro mniej płacą.
Ułatwi ekonomię.
Tak, WhiteOnion tutaj raniony, Deffik dobija.
Deffik tutaj jakiegoś ładnego heada widzę, że walnął.
Prze- przejdźmy na Kubosa. QBOSS na długiej, zobaczymy co wymyśli. Patrzy na samochód, rozgląda się, szuka. No jakieś strzały tam padają. Ranił Sariusa z tej dalekiej odległości.
Ranił Sariusa. Bardzo mądrze tutaj według mnie to robi, że nie wdaje się w strzelaniny, tylko
No musi, musi teraz tak. No, wdał się teraz, ale z sukcesem. Pa- patrz, jak mało H P stracił tak naprawdę w tej walce. Raptem jedenaście H P.
nie wiem, wydawało mi się, że dostał heada.
Dokładnie, a to tak wyglądało, że mocno dostał, ale nie, otóż nie. No i teraz popatrzmy. Sarius idzie od długiej. QBOSS tutaj zajmuje.
Dobrze ustawiony będzie.
No,
Dobrze ustawiony będzie QBOSS.
no, no, no i będzie miejsce.
Jeśli Sarius go od razu nie wypatrzy, to
No, uwaga, ale pamię- zobacz, bo on ma ten tłumik, ten tłumik troszkę chyba wystaje, wiesz? Tak mi się coś wydaje, że on może tam wystawać.
już będzie...
Leci flash.
Oj, tupnięcie.
No, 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 aj, patrz, strzał w głowę, dobrze kombinował, QBOSS ruszał się.
trzynaście, trzynaście H P zostało Sariusowi.
Tak, ale no, no headshot z kałacha to jest headshot z kałacha, to jest od razu stówka, nieważne ile miałeś H P. Zostajemy na Sariusie. cztery dwa dla terrorystów.
Pojedynek, pojedynek był na wysokim poziomie, tutaj widać.
To prawda. <clears throat> No dobra, ale teraz taka sytuacja, jeżeli... Aha, nie, no dobra, jeżeli zwycięży tutaj Rule, no to drugą drużyną, która wychodzi z grupy, jest y, po prostu...
Ja patrzyłem przed meczem, to wystarczy tak naprawdę Rule trzydzieści cztery, czyli Kuboso, y, czyli Sariusowi, Defikowi wygranych jedenaście rund.
Mhm. Mhm. Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Nawet jak przegrają.
Jeżeli drużyna y, Sariusa i Defika, czyli Rule trzydzieści cztery, zdobędzie jedenaście rund, nawet jeśli przegrają ten mecz, y, wychodzą z grupy. No ale wtedy będziemy liczyć, co z pozostałymi drużynami przecież. No dobra, a w międzyczasie jest cztery trzy. Jesteśmy na oczach Kubosa w tym momencie. Granat zapalający w ręku leci od razu tam, gdzie na krótką, tak?
Będziemy mieć...
Poczekaj, czekaj.
Wiesz, że wtedy będziemy mieć tyle samo wygranych rund, jeśli będzie trzynaście.
Uuu, to trzeba będzie liczyć fragi.
<laughs> Będzie ciężko.
<laughs>
Teraz tak właśnie patrzę. Jeśli Szpadel wygra trzynaście do iluś tam, tak? Bo wygra zawsze trzynaście do iluś tam.
Mhm.
To, to będzie miał tyle samo wygranych rund, co ich troje.
Mhm. Uuu, wyeliminowany w tym momencie WhiteOnion. Zobaczymy, co zrobi QBOSS.
Ale Sarius mocno bity.
Mhm.
O, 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 słychać tupnięcie.
Deffik wyeliminował Kubosa. Wejdźmy teraz na oczy Defika.
Tego się nie spodziewałem, prawdę mówiąc.
Jeszcze raz przepraszam.
Nie spodziewałem się tego, prawdę mówiąc. Słyszał tupnięcie QBOSS.
Mhm.
Był w miarę dobrze scelowany, ale coś tam nie zagrało troszkę.
No coś nie za... No to jest Counter-Strike, czasem tak bywa. <laughs> De- Deffik, zobacz, on y, z pistoletem maszynowym, no w, może lubi.
Czasem tak bywa.
A może cały czas mści się ta <laughs> stracona kasa <laughs> na skaucie. Zobaczymy, wymiana granatów na długiej. Deffik się cofa, jeszcze jeden granacik leci i wyjmuje to swoje Uzi, które tutaj to jest M P dziewięć.
Tymczasem Sarius wchodzi przez pochylnię.
Zobacz, znowu bardzo ładny flash ze strony antyterrorystów, ale nic za nim nie idzie. Znaczy przejmują pozycję. No, na ten dystans to jednak pistolety maszynowe, tak.
I patrz! Nawet nie stracił ani jednego punktu życia.
Mhm. Mamy teraz starcie Deffik kontra QBOSS. QBOSS z karabinem, z M cztery, Deffik z pistoletem maszynowym.
Deffik już wie, skąd będzie QBOSS szedł w ogóle. Dostał pewnie dobre info.
No ja nie wiem, czy dostał info.
QBOSS...
Strzelał teraz na długą, natomiast QBOSS
Ale był wtedy tam długą, a teraz będzie przez okienko wchodził QBOSS.
czai się przy okienku, dokładnie tak. No popatrzmy, jednak nie kwapi się tam. QBOSS podejrzewam, że czeka na dźwięk podkładanej bomby. Deffik to wie, więc szuka swojego y, rywala. Oj, będzie starcie, będzie starcie. I spójrzmy, ale go dorwał, prawda?
Oj, tupał, tupał troszkę za dużo, ale
Ładnie to zagrał Deffik. Ace.
bardzo ładnie.
Deffik killed the entire enemy team. No,
W ogóle jest na pierwszym miejscu w swoim teamie.
tak, dokładnie tak. Natomiast, a patrz, jak równo gra Szpadel. Bardzo równo grają. Eee, No, Deffik gra naprawdę ładnie.
Jedno, co nam pokazuje ten turniej, że ta przepaść między tą słabszą grupą a tą mocną przeważnie nie jest tak duża, jak myśleliśmy.
Mhm. Dokładnie i to bardzo dobrze, bo to powoduje, że dokładnie, no.
To jest fajne, bo to dobrze zwiastuje na kolejne turnieje i jakieś wydarzenia związane z Counter-Strike'iem.
Otóż to. Otóż to. Mhm. Deffik wyeliminowany. Przechodzimy teraz na oczy Sariusa. Niczym killer, sam ze swoim wiernym kałachem. Zobaczymy, co wymyśli. Aj, Sarius, ten celownik powinien... Ależ, no, ale zobacz, chciałem go tutaj zbesztać za ten źle postawiony celownik, a tutaj idealnie na głowę Kubosa, pach, pach.
Pięknie. No bo on tak trzyma ten celownik trochę jak ja, czyli na dragshoty bardziej.
Mhm. Leci flash, troszkę sam sobie w oczy, no ale zobaczmy. Leci granat na długą. Odbił się od skrzynki. Leci Mołotow gdzieś tam na drabinkę, a w międzyczasie WhiteOnion czai się po prostu w rogu bombsite'u. O i teraz jeżeli Sarius zdecyduje się wejść okienkiem, to WhiteOnion może go zaskoczyć.
Ale sprawdź, sprawdź.
A nie zauważył go i w ten sposób pięknie wygrał, pięknie wygrał WhiteOnion tę rundę.
Nie sprawdził.
Nie sprawdził, poczekał.
Ale powinien wziąć, powinien wziąć kałacha. Nie zdążył.
Zdecydowanie nie zrobił tego, a zostajemy na oczach WhiteOniona. No, to było ciekawe, nie powiem. I zobacz, znowu mamy w miarę równy mecz i przypomnę, że znowu drużyna wygrywająca, czyli Rule trzydzieści cztery, gra po stronie terrorystów. Im jest teraz łatwiej. Więc skoro nie ma wcale takiej miazgi, to nie jest powiedziane, że po zmianie stron tutaj... Oj, źle rzucony troszkę ten...
Nieudany tutaj
Tak, tak, tak. No i Kubo zginie.
granat.
Ale patrz, zobacz, Deffik ma tylko jedenaście H P, no ale ja też <laughs> właśnie wyskoczył tutaj Sarius, no zaskoczył WhiteOniona niczym, niczym hiszpańska inkwizycja.
Jezu, wystraszyłem się za Sariusa teraz. Wszystkich. Wszystkich, bo i nas, i, i Oniona.
<laughs> Dokładnie tak. Runda, znaczy ostatnia runda pierwszej połowy. Wejdźmy może na oczy Sariusa, zobaczymy, co on tutaj wymyśli. No, Deffik wyeliminowany, więc został sam Sarius.
Onion zabił Defika.
No, to może być siedem pięć. Jeżeli teraz y, antyterroryści mądrze to rozegrają, rozstawią się ładnie. Y, widzę, że jeden y, czeka. Patrz, jak ciekawie się ustawił y, w tym punkcie respawnu, y, jakby w bramie. Anty- to może zaskoczyć Sariusa. No, popatrzmy. Jeżeli pójdzie do przodu, to i nie zerknie na spawn.
Jeśli tam nie będzie jakiegoś tupnięcia, to...
Nie, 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 nie. Oj, to Sarius to chyba zginie. No, zerknął, nie trafił!
Patrz!
Nie trafił WhiteOnion i dzięki temu... Patrz, ale numer!
Co tu się w ogóle wydarzyło?
Sarius bardzo ładnie wygrał tę rundę, naprawdę, no ładnie to rozegrał. Yy, troszkę zabrakło chyba opanowania ze strony yy, Szpadla, no bo No, pułapka była...
No ja jestem, ja jestem w szoku.
Pułapka była przygotowana idealnie, prawda? Natomiast...
Ja jestem w szoku, jak udało się to przeżyć Sariusowi.
No, dokładnie.
Jakiś, jakiś opatrzność na nim czuwała, że akurat spojrzał tutaj.
Wejdę na oczy Kubosa. Chcę zobaczyć, co on teraz tutaj zrobi. Granat
To jest bardzo ważne. Jeśli chcą pozostać w tym meczu, to ta pistoletówka.
Tak, ta pistoletówka musi być wygrana. Zobaczmy, podkładają bombę. W dymie, dokładnie tak, kładą bombę.
No, C, C T nie ma, nie, C T nie ma granatów.
Tak, bomba podłożona, więc terroryści uzyskują w tym momencie przewagę.
Bomba podłożona.
Patrz, od drabinki idzie antyterrorysta. Sarius wejdzie na jego oczy, eliminuje. Zaraz, zaraz, co tu się, co tu się stało?
Co tu się znowu wydarzy?
W skrócie wygrali terroryści, tak? Sarius dobrze wykombinował, że... <laughs> Dobre, Kubos, dobre, podobało mi się. Dobrze to wymyślił Sarius, żeby zajść ich od tyłu i nawet udało mu się wyeliminować jednego z przeciwników, no ale Kubos zachował tutaj zimną krew i jak widać uratował sytuację. osiem pięć w rundach.
A w C T, C T widzę, że nie grają eko, stawiają na U M P.
Stawiamy U M P. Zostajemy na oczach Kubosa, zobaczymy. W tym momencie obstawia galę.
Tak, on ma to bardzo dobrze opanowaną tego S G. Tego swojego.
Tak, tak, to jego ulubiona broń. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Deffik ciężko raniony. Patrz, jak ładnie mu podstawił się przeciwnik. Mamy teraz pojedynek QBOSS kontra Deffik i QBOSS jest zdecydowanie na uprzywilejowanej pozycji.
Został Deffik.
Yy, broń długa i w dodatku ma więcej H P. No ale podejrzewam, że... O, będziemy mieli starcie teraz. I... Nie trafił QBOSS, nie trafił.
Oj.
Nie, nie, nie zdecydował się użyć tej lunetki, no ale patrz, w tym momencie Deffik jest w bardzo ciężkiej sytuacji. QBOSS wie, że on wyjdzie albo z lewej, albo z prawej, dokładnie, i eliminuje go headshotem, a z takiej odległości broń, którą miał um, Deffik, wcale nie jest łatwo walczyć.
Mhm. No i kwestią, co będą robić właśnie kontrterroryści, się zastanawiam, czy jednak zrobią eko, czy będą cały czas uparcie próbować jednak wygrać ją deforsować.
Mhm. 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 Jesteśmy na oczach Kubosa.
Tak, tutaj.
Leci smoke. No i będą podkładać. No i to jest to, co mówiłem. Terrorystami było łatwiej ról, ale poz...
Oj, oj, oj. Patrz, Sarius pada.
To przejdźmy na oczy Defika. Zobaczmy, czy ugra. Oj, on ma tylko pistolet, będzie ciężko.
Będzie ciężko.
Podkładają terroryści.
Jeszcze dostał teraz...
No, jakieś tam strzały poszły
Skanuje.
w dym, ale niewiele to dało. No, bardzo. Nie, jak Deffik to ugra, to będę naprawdę pod wrażeniem i w szoku. No, jeden zero.
Jak Deffik to wygra,
<laughs> Ty, ale to...
to to.
Patrz! <laughs> Udało mu się! To jest klątwa Castera.
M V P.
Myślę, nie no.
Po prostu M V P.
I zobacz, trzy H P mu zostało. I najważniejsze, mamy to na filmie. <laughs> Ech, trzy H P, nie no, jak Deffik to ugra, to będę pod wrażeniem, powiedziałem, więc e, to oficjalne i jestem pod wrażeniem.
To jest wygrał. Ale nie, super, naprawdę.
Mhm. Nie, bardzo ładnie, w opanowany sposób poprowadził tę broń.
Ręce składają się do oklasków po takiej akcji.
E, dokładnie. Zostańmy, zostańmy na oczach Defika.
Ależ go pięknie QBOSS wyjął. Przejdźmy na oczy Sariusa.
Ale poharatał QBOSSa troszkę, Deffik.
Tak, tak, tak. Zdjął mu pół H P. Sarius sam w tym momencie. Poszedł dym. Czy będzie bomba? Nie. Dopiero
Tu będą skany pewnie.
teraz terroryści podkładają.
Nie, nie będzie skanu.
No to teraz muszę znowu powiedzieć, jak Sarius to ugra, <laughs> będę pod wrażeniem.
Oni mają tu opracowane, patrz, QBOSS sobie tu stoi, będzie miał na widoku bomba.
O, trafił, trafił. Trafił go mocno Sarius, ale nie dość mocno.
Ale nie trzeba było nawet QBOSSa, wystarczy WhiteOnion.
Mhm.
Patrz, w jednym i w drugim teamie na pierwszym miejscu są ci teoretycznie słabsi zawodnicy.
Ci teoretycznie słabsi, dokładnie. To tylko, po... ale patrz, też nie, no to jest to, co powiedziałeś, że wcale nie ma tutaj yy,
Aż takie różnicy po pierwsze, a po drugie może być taka kwestia, że nie ma na nich takiej presji, nie?
aż, aż takiej różnicy, no.
Jak na tych osobach, które teoretycznie są bardziej doświadczone.
Mhm. Dokładnie tak.
Oni sobie grają i się cieszą, że im wychodzi.
Otóż to. siedem dziewięć w tym momencie.
Ale...
Ua!
Ojej!
Ależ to było szybkie, nie?
Ale bardzo tutaj, bardzo tutaj dużo hapa stracili ze względu na Mołotowa.
Mhm. No.
Nie wiem, czy aż chciałbym to zobaczyć z oczu Sariusa.
Mhm. Zobacz, mamy dziewięć osiem. Przejdźmy teraz na oczy WhiteOniona. Yy, no patrz, i wyrównuje się ten mecz znowu. Oj, coś czuję, że będzie liczenie fragów. Oj, oj, oj. <laughs>
Będzie, będzie.
No.
Może tak być.
Poszedł dym z, od strony antyterrorystów skan.
Jeszcze...
W międzyczasie QBOSS padł martwy, więc został sam WhiteOnion. Tutaj lekkim skanem trafiony. Zdecyduje się wycofać. Minuta sześć sekund do końca. Czy będzie próbował obejść całą mapę? Prawdopodobnie tak, no ale jest to lepsze niż próba wejścia przez drabinkę, gdzie spodziewają się go w tym momencie antyterroryści. No, idzie rampą. Zobaczymy, zobaczymy. Będzie starcie na rampie. Już widzimy, że antyterrorysta się tam ustawił. Na gali, tak? WhiteOnion go zauważył, a
Ciekaw jestem, czy zauważył go ten antyterrorysta.
myślę, że o tak, wzięli go w kleszcze. Tak, zauważył i dał info, wiesz? Podejrzewam, że tak właśnie było. Że go zauważył, powiedział, jest na dole i już.
Czyli Deffik tutaj. No dobra, powiem ci tak.
Mhm.
Rule trzydzieści cztery potrzebuje jeszcze tylko jednej rundy, żeby zapewnić sobie awans do dalszej części turnieju.
Mhm. No dokładnie. A potem zobaczymy. Ile ugra Szpadel, tyle ich.
Szpale, żeby awansować, musi wygrać.
Musi wygrać. <laughs> W skrócie. WhiteOnion wyeliminowany. Przechodzimy na oczy QBOSSa.
A już coraz, coraz chyba trudniej będzie o to.
O, zauważył tam przeciwnika, skanuje go przez... No, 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 no. U, i trafia Sariusa w głowę.
Oj, bardzo ładny head.
No, QBOSS. O, cień przeciwnika i Deffik.
I Deffik zaskoczył QBOSSa.
Dokładnie. I zagwarantował w tym momencie wejście Rule czterdzieści cztery.
Pewnie, pewnie oni o tym sami nie wiedzą, ale my już wiemy, że witamy ich w playoffach w tym momencie.
Tak, że Rule czterdzieści cztery przechodzi do fazy pucharowej. Dokładnie. Natomiast Szpadel gra w tym momencie o wszystko, bo muszą wygrać ten mecz.
To wszystko, dokładnie tak.
jedenaście osiem dla antyterrorystów. Jesteśmy na oczach Defika.
Idzie długą. Granat zapalający zaraz poleci na drabinkę, tak też się dzieje. Terroryści czekają w swoim spawnie. Próbuje jeden z nich, widzę, iść rampą. No to może się udać. Mogą zaskoczyć w tym momencie Rule czterdzieści cztery.
Mhm. Taka zmiana tempa, bo bardzo szybko grali do tej pory.
Dokładnie. Zmiana... O, i White Onion.
Ale Sarius już tutaj wylądował.
Tak, tak. Przejdźmy na oczy Kubossa.
Zmiana. I QBOSS.
No, popatrzmy. Deffik eliminuje Kubossa i mamy w tym momencie...
Deffik po prostu forma w tym meczu
Tak, zdecydowanie, bardzo wysoka.
zarąbista.
Mamy w tym momencie rundę meczową. Zostajemy na oczach Defika. Naprawdę ładnie gra w tym meczu. No jest najlepszym... Nie, Sarius jest wyżej jednak od Defika, ale no ja jestem pod wrażeniem tego.
Deffik ma więcej odznaczeń M V P.
Mhm. Naprawdę zrobił na mnie wrażenie wtedy, jak ugrał tą rundę samym pistoletem.
Przykład. Nie no, po prostu
A, ładnie założona pułapka. Ale patrz, QBOSS jest w opałach, stracił całkiem dużo H P i w tym momencie pada martwy od strzałów Sariusa.
no wszystko w rękach WhiteOniona.
I ten, w ten sposób kończy się mecz trzynaście osiem.
No i koniec.
Zwycięża Rule czterdzieści cztery i przechodzi
I mamy, było w tym, w tym meczu była akcja turnieju so far według mnie, czyli ta akcja Defika.
z tym Deffik z pistoletem.
Deffik z pistoletem to była akcja meczu.
Bardzo ładna akcja, zdecydowanie.
My się żegnamy, idziemy rozmawiać z zawodnikami do studia.
Dokładnie tak. No, dzięki serdeczne, na razie, cześć.
Dzięki za oglądanie. Cześć.